Gaz. I powrót w trukcie. O, i przebieżka, i przebieżka, no, żeby nie zmarł.
Your feelings and my feelings and my name is.
Szybciej i cieplej robisz. Bierze obroty do I w trukcie przechodzimy tutaj, odpoczynkowy trukt.
Your feelings and my feelings and my name is.
Wystarczy.
My name is.
Rób go, rób go. Tak jest. Dobra piła, bardzo ładnie. Jedź jeden na jeden z nim. Dużo wolniejszy od ciebie. Na prawą nogę zejdź. Daj już.
O, dobra, dałem.
Dokładnie, ładna akcja, dokładnie. Daj po linii. Dobrze. Daj, daj. No pił, komu ty grasz? Dawaj do końca, do końca, Maksiu! Dobrze. Dobra rzutka, super rzuta.
Jest. Dobrze, bo znajdę.
Brawo! Doskocz. Dobrze.
Nie. Gdzie?
Był spalony. Brawo. Brawo. Ej, to jest faul. Co to? No jak? Co z tego, że uderzył? Dużo miejsca masz.
Łukasza.
Ale se puścił.
Dobiegnie. No ja.
Rzuć! Brawo! Maksiu! Do odpocznij. Musisz odpocząć. Brawo! Brawo, Heluś!
Takie bicie.
Brawo, Heluś!
Rozłóżcie się do końca, zobaczycie, jakie wielkie. Maksiu, to tylko na jedną czwartą rozłożyłeś. Co masz, to jest największe.
Ale jakie fajne.
W szkole to To tam po...
Dobra.
Jak wchodzisz od razu z lewej strony ostatni.
Czemu
piętnaście, no tak zero.
Dobrze! Dawid, bierz piłę!
Się męczę.
Dobra, nasze. Daj.
Dostała ręka.
Do... Dawaj, spokój.
Brawo, Dawid. Brawo, Dawid. Ale nie jest ostatni. Dam ci Angelika.
Brawo! Super, jedź, jedź!
Napij się tego.
Dobra piłka, Franek! O to chodzi! Graj z nim jeden na jeden, skręć go.
Pomieszaj wodę utlenioną z zamrażaczem i ci wyjdzie shake.
Super! Jedź, jedź, jedź. To co ci mówię, gra jeden na jeden. Dawaj Łukasz, do końca źle zagrałeś, do końca! Do końca, za wolno. Wszystko za wolno. Chodź do środka. Strzał! Jeszcze, jeszcze! I graj środek. Dobrze. Graj go! Pięknie! Super akcja. Strzał! Dobrze. Walcz jeszcze! Walcz, zabierz tą piłkę! Już, jeszcze graj, graj. Dawaj. Zabierz! Graj, graj, nie bij!
Ronaldo. Cristiano Ronaldo, ale...
Strzał światło bramki. Dobrze.
P S-y czy FIFA takie są najlepsze.
Jezu, wybij to, człowieku.
Nie?
Co?
Najlepsze są takie P S-y czy FIFA.
Daj Danio!
No, albo G T A pięć.
Super, jedź! Czemu ty odgrywasz, jak ty masz się
This music made Poland,
Mamy jakieś bicie?
Właśnie szatni.
Poland, Poland. This music made, made, Poland, Poland.
Dobra, już mamy bicia tam słyszałem. Nie mamy nic.
This music made, made, Poland, Poland. This music made, made, Poland, Poland, Poland.
Do siły każdego prosto
This music made,
A ja się
Cały czas.
made,
Tak samo Danio, ty, Danio, ty teraz.
Leśna?
Gol!
Grałem o zwycięstwo.
Lissimo! Golissimo.
Chodzi to są sytuację.
Widziałeś to?
Panowie! Franek! Franek! Pierwszy strzał światło bramki, bramka! Dobrze! Dawaj Mateusz do końca! Do końca Mateusz! Ej, Franek! Stój w środku! Brawo, brawo! Za nim! Patrz do końca! Zablokuj! Graj! Graj, nie wyszła!
No, super.
Mateusz, nie zostawiaj! Super! No, przyjęcie. Dawid! No, jesteś szybszy, Puli.
Puli twój jest.
Do boku. Tak jest. Pięknie.
Daj najpierw.
Prawie tam strzeliłem. No.
Dobrze, Max!
I tak dużo to nie chodzi, albo się.
Dobrze!
No.
Wycofaj, Wiktor, dobrze, Wiktor!
Mieliśmy iść do Kosoneczek wtedy, nie?
Rzuć, dorzuć! Dobrze, rożny mamy, dobrze.
Gdzie jest sklep? Ciekawe, czy są korki na rzepy.
Nie ma.
Za nim. Dobrze. Jeszcze, walka.
Głupia. Masz takie małe, małe, takie małe dzieci
Brawo, nasze, super.
No.
I dawaj, uciek.
kupowały.
Faul był, no jak?
Ale z rycie wybiorę.
O jest!
Nie, on nikogo nie trzymał, ludzie. Jaki spalony, teraz nie.
Franek zamiast, Franek by mógł wylecieć na...
Dobrze, dobry strzał.
Zrzuć.
Ja. Ale tu jest ciepło.
Jest! No nie! Jest! Nie mam masu.
I teraz racę odpalamy.
Zamrzyk!
Ej.
Łukasz pięć jeden, nie przegramy.
To pięć dwa.
Dobrze, brawo Daniel, super! Ej, Wiktor!
Dobra, robił.
Ale.
Fuj.
Ej. Puli dribler ma który który kamień, który nie.
Ale no.
Tak?
U nas to procent jakby który kłamie, a który nie kłamie.
No.
No i ja raz nie film. Mati, co ty się słyszałeś? Poszedłem.
Taki Ty J chyba, nie?
Sam, sam teraz!
Ronaldinho to będzie jak w, wjechał do bramki.
I strzał!
Widziałeś jak Ronald, bo Ronaldinho teraz w Atletico Mineiro gra. Widziałeś jak on ostatnio dwie bramy tak wolnych, takie zarąbiste, że masakra.
Dobrze, dobrze, dobrze było.
Sypaj! Jest! Ale spodało!
Ale będzie wesoły autobus teraz.
No.
W tamtej połowie żadnego strzału w tej
Masz miejsca!
Castro!
Brawo!
Ty powiedziałeś, że mają być trzy, zaraz trzecią strzeli.
Franek, chodź! Franek, chodź!
No.
Franek!
Ja się się modlę.
Chcę
Nie.
Tutaj, Kas, daj Kaspra! Kasper, odwracaj się z nim! Tak jest!
No nie! O. No nie, ty
Brawo. Chciałem zapisać trzy zero, a pierwszy może być honorowa.
Wybij! Dobrze, i kontra! Maksiu!
I czapeczki.
Na klepkę było z Mateuszem! Mateusz, jesteś za blisko! Daj! Daj mu już! Daj! Druga strona! Spalony! Mateusz!
Tak się bawi, tak się bawi L T S! Tak się bawi, tak się bawi L T S! Tak się bawi, tak się bawi L T S!
Dobra, brawo! Brawo, hopy!
Chłopaki, dawajcie zdjęcie! Teraz możemy zaśpiewać. Mamy lidera! Chłopaki, mamy lidera!
Mamy lidera! Chłopaki, mamy lidera!
Chodźcie teraz do zdjęcia wszyscy.
No chłopaki, dawaj, dawaj do zdjęcia.
Ej, no chodźcie!
No chłopaki, ekstra.
Mamy lidera! Mamy lidera! Chłopaki, mamy lidera!
Bo my trzy zero do przodu.
Jest niczym Bóg!
Trzy.
Kochamy go!
Ty, ja nie słyszę dalej, no to bo to chłopaki śpiewają to.
La, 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 la. Ej, ja mam tu... La, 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 la.
No, słyszysz mnie?
La, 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 la. La, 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 la.